Hi, I'm Dan Higginson, and for the next few minutes, I'd like to reveal a few of the powerful wealth-building components to Synergy's compensation plan, something I'm very excited about.
Witajcie, nazywam się Dan Higginson i w ciągu najbliższych kilku minut chciałbym przedstawić Wam niezwykłe generujące dochód komponenty planu wynagrodzeń Synergy. Jest to dla mnie coś bardzo emocjonującego. Ponadto jestem przekonany, że nasz plan wynagrodzeń jest najszczodrzej wynagradzającym w całej branży.
In fact, I firmly believe our compensation plan is the most rewarding in the industry, and soon you'll see why.
Za chwilę dowiecie się dlaczego. Być może Was to zaskoczy, ale nie zawsze byłem zwolennikiem marketingu sieciowego, jakim jestem dzisiaj.
Now, it may come as a surprise, but I haven't always been an advocate of network marketing as I am today.
Prawdę mówiąc, byłem raczej jego przeciwnikiem.
In fact, I was quite the opposite.
Obrałem tradycyjną ścieżkę kariery i postrzegałem marketing sieciowy jako model biznesu, w którym bardzo nielicznie osiągają sukces.
I had settled into a traditional career path and saw network marketing as a business model where very few actually became successful.
Poprzez firmę, w której niegdyś pracowałem, rozpocząłem konsultacje z kilkoma przedsiębiorstwami z branży marketingu sieciowego.
Through the company I worked for at the time, I began consulting with several network marketing companies.
Dzięki temu, że miałem okazję porozmawiać z głównymi liderami i dziesiątkami najważniejszych firm, zacząłem rozumieć, jak ogromne dochody można wytworzyć w tej branży.
As I had the opportunity to interview top leaders in dozens of top companies, I began to understand the type of tremendous compensation that could be created in this industry.
Zdałem sobie sprawę, że marketing sieciowy sam w sobie stanowi doskonały model biznesowy.
I realized that network marketing itself is a perfect business model.
Pozwala zwykłym ludziom zostać właścicielami indywidualnego biznesu.
It allows everyday people to be individual business owners, people who wouldn't normally have such an opportunity, be it financial limitations or time constraints.
Ludziom, którzy w normalnej sytuacji nie mieliby takiej okazji. Niezależnie od tego, czy posiadają ograniczone możliwości finansowe czy czasowe, poprzez marketing sieciowy pojedyncze osoby mogą stworzyć znaczący dochód pasywny, nie rezygnując z pracy w pełnym wymiarze.
Through a network marketing, individuals can build a substantial residual income while maintaining their full-time job. By helping your business partners achieve their desired level of success, you inherently become successful.
Pomagając swoim partnerom w biznesie osiągać ich wymarzony poziom sukcesu, w nieodłączny sposób sam osiągasz sukces.
In fact, if you were to compare network marketing to a traditional retail business model, the structure would look very much the same.
Tak naprawdę, gdybyśmy mieli porównać marketing sieciowy do tradycyjnego modelu biznesowego opartego na handlu detalicznym, struktura wyglądałaby bardzo podobnie.
However, network marketing removes multiple sales layers while concentrating compensation on those who actually get the product to the end consumer, which in this case is the network marketer.
Jednakże marketing sieciowy eliminuje liczne poziomy sprzedaży, koncentrując wynagrodzenie na tych, którzy faktycznie dostarczają produkt ostatecznemu konsumentowi, którym w tym wypadku jest uczestnik marketingu sieciowego.
With network marketing, you're rewarded for your efforts and for helping others to do the same.
W marketingu sieciowym jesteś wynagradzany za twój wysiłek i za pomoc innym w pracy, jaką ty sam wykonujesz.
Throughout my time consulting and interviewing industry leaders, I learned all about their frustrations and the pitfalls of the industry's most common compensation plans, the unilevel, traditional binary, and breakaway.
Przez cały ten czas, kiedy prowadziłem konsultacje i wywiady z liderami branży, nauczyłem się wiele o ich frustracjach i pułapkach najpopularniejszych planów wynagrodzeń w tym biznesie. Liniowego, tradycyjnego binarnego i z odcinaniem głębokości.
Now let's be honest, each compensation plan had its benefits, but in my opinion, the caveats, the pitfalls, far outweighed those benefits.
Przyznajmy uczciwie, że każdy plan wynagrodzeń ma swoje zalety. Jednak w mojej opinii zastrzeżenia czy zagrożenia znacznie przeważają nad korzyściami. Kiedy zdałem sobie sprawę z potencjału branży, jaką jest marketing sieciowy, chciałem opracować system, który maksymalizowałby korzyści wynikające z każdego z tych najtrudniejszych planów wynagrodzeń, a jednocześnie eliminowałby ich wady.
Once I saw the potential of the network marketing industry, I wanted to design a system that would maximize the benefits of each of these traditional compensation plans while eliminating the drawbacks.
Byłem przekonany, że ta branża na to zasługuje.
That's what I felt the industry deserved. From all these plans and a significant amount of ingenuity, we developed the first ever dual linear mega match compensation plan.
Na podstawie wszystkich tych planów i z dużą dozą pomysłowości opracowaliśmy pierwszy w historii podwójny liniowy plan wynagrodzeń Mega Match.
With this plan, distributors were able to take advantage of its simplistic structure to maximize payout.
Dzięki niemu dystrybutorzy mogą wykorzystywać uproszczoną strukturę, by zmaksymalizować zysk.
Breakaway does not exist in Synergy's compensation plan, and its volume is literally paid out to infinity.
Odcinanie nie występuje w planie wynagrodzeń Synergy, a obrót punktowy jest naliczany względem ograniczenia poziomowego.
However, the most exciting and distinguishing factor of Synergy's compensation plan is called the Mega Match, which is a lucrative bonus that applies infinitely throughout your organization.
Jednak najbardziej ekscytującym i wyróżniającym czynnikiem w planie wynagrodzeń Synergy jest Mega Match. Lukratywna premia otrzymywana bez końca w całej Twojej organizacji. Pozwólcie, że wytłumaczę, jak to działa.
Let me explain how this works.
Po pierwsze, musicie zrozumieć, że w większości istniejących planów wynagrodzeń możecie otrzymywać prowizję jedynie od określonej ilości współpracowników wszerz i określonej ich liczby w dół.
First, you must understand that with most compensation plans out there, you can only earn commissions on so many associates wide and so many deep. The term infinite, if used, seldom holds true to its definition.
Określenie nieskończony rzadko używane jest w swoim prawdziwym znaczeniu.
However, under the Mega Match revenue You become the personal sponsor to those individuals.
Mimo to przy dochodach na zasadzie mega match stajesz się osobistym sponsorem tych osób.
As a personal sponsor, you'll receive dollar for dollar, a hundred percent match of what these individuals produce in their basic commissions.
Jako osobisty sponsor będziesz otrzymywać dolara za każdego dolara, sto procent równowartości tego, co te osoby wypracują jako swoje podstawowe prowizje.
The most dynamic aspect of the Mega Match is that it is applied infinitely, meaning it doesn't matter if the people you are sponsored are two positions away from you or two thousand positions away from you.
Najbardziej dynamicznym aspektem mega match jest to, że stosuje się on w nieograniczony sposób. Nie ma znaczenia, czy sponsorujesz ludzi znajdujących się o dwie pozycje od ciebie, czy o dwa tysiące pozycji od ciebie.
Nor does it matter how many people you personally sponsor, you will still receive a hundred percent dollar for dollar match of what they make.
Nie ma też znaczenia, jak wiele osób sponsorujesz osobiście. Zawsze otrzymujesz sto procent równowartości. Dolar za dolara w stosunku do tego, co oni otrzymują.
Now that's opportunity.
Przyjrzyjmy się, jak to działa.
So let's see how it works. Let's assume you bring ten people into your organization and they're each making a basic commission of five hundred dollars each month.
Powiedzmy, że wprowadzasz do organizacji dziesięć osób, z których każda otrzymuje miesięcznie pięćset dolarów prowizji.
In turn, you'd be paid a matching five hundred dollars for each of those individuals each month, or five thousand dollars monthly.
Ty z kolei otrzymasz pięćset dolarów za każdą z tych osób, czyli pięć tysięcy dolarów miesięcznie. Jak żaden inny plan wynagrodzeń w branży, podwójne liniowe wynagrodzenie Mega Match Synergy inspiruje do kooperacji i pracy zespołowej.
Unlike any other compensation plan in the industry, Synergy's dual linear mega match compensation inspires cooperation and teamwork.
Po raz pierwszy posiadasz coś więcej niż zachęty, by pomóc sponsorowanym przez ciebie osobom osiągnąć sukces.
And for the first time, you now have even more of an incentive to help your personally sponsored become successful.
To już nie jest wyścig szczurów o to, kto zrekrutuje więcej osób.
This no longer becomes a rat race of how many people you can recruit.
W tym momencie posiadasz system sponsoringu, edukacji i pomocy, aby pomóc twoim współpracownikom osiągnąć ich wymarzony poziom sukcesu.
This now becomes a system of sponsoring, educating, and helping your associates reach their desired level of success.
W czasach, kiedy globalna gospodarka przeżywa kryzys, kiedy jednostki i rodziny z trudem wiążą koniec z końcem, marketing sieciowy stanowi realną szansę dla ludzi na każdym poziomie wykształcenia, doświadczenia i majątku, aby podwinęli rękawy, wzięli się do działania i wypracowali znaczący dochód.
During a time when the global economy is suffering, when individuals and families are fighting to make ends meet, network marketing provides a viable option for people of any education level, experience, or financial means to roll up their sleeves, get to work, and earn a substantial income.
W artykule w Wall Street Journal na temat tej branży napisano: w dwa tysiące dziesiątym roku firmy sprzedaży bezpośredniej wytworzyły dochód w wysokości ponad stu dwudziestu pięciu miliardów dolarów w stu pięćdziesięciu krajach i przy udziale ponad siedemdziesięciu pięciu milionów mężczyzn i kobiet, którzy zmieniając życie pomagają innym.
In a featured article published in the Wall Street Journal regarding this industry, it says, in two thousand ten, direct selling companies generated over a hundred twenty-five billion dollars in revenue in a hundred fifty countries through more than seventy-five million men and women who are changing lives by serving others.
Poprzez marketing sieciowy, a konkretniej poprzez Synergy Worldwide, wpływamy na życie ludzi na całym świecie.
Through network marketing, and more specifically through Synergy Worldwide, we are impacting lives around the world.
Jednostki i rodziny poprawiają swoją sytuację finansową, jednocześnie dbając o zdrowie.
Individuals and families are improving their financial situation while enhancing their health.
Razem inspirujemy do optymizmu, wiary w lepsze jutro i budujemy dziedzictwo dla przyszłych pokoleń.
Together, we are inspiring optimism for tomorrow while leaving a legacy for generations to come. If you'd like to find out more about this opportunity with Synergy Worldwide, we invite you to contact the person that introduced you to this information.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o szansie, jaką stanowi Synergy Worldwide, zachęcamy Cię do kontaktu z osobą, która przedstawiła Ci te informacje.